A w dzisiejszym odcinku Samsung Galaxy A53. A gdzie jesteśmy? Na peronie zachodnim, peron numer 1, znaczy Rzeszów Zachodni. Peron numer 1. I panie kolego, to jest szeroki kąt, 30 klatek w 4K. I to jest, panie kolego, maksymalne, co możesz uzyskać z tego smartfona, co jest dla mnie jakimś wielkim nieporozumieniem. No ale 1x, 2x, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 6, 10. No to nawet niezłe. Mamy do szerokiego kątu. Jak stabilizacja? Tak średnio, muszę ci powiedzieć. Tak średnio. Ja komentuję to, co widzę na smartfonie. Dobra, lecimy. I 1x, żeby nie było jakiegoś oszustwa, czy czegoś takiego. Lecimy. O, ja już widzę na ekranie, że jest hashtag bieda.pl. <laughs> Dobra. Światło mamy na godzinie 15. Idziemy. Idziemy, panie kolego. Teraz przetestujemy makro, powiększenie, zmniejszenie, telefoto i całą tą historię. Ale dobrze przywieźli, panie kolego. Wczoraj zamówiłem, dzisiaj już jest. I to ja rozumiem. To ja pięknie rozumiem. Aczkolwiek zdarzyła się jeszcze mi jakaś historia z Samsungiem, o której ci opowiem w następnym odcinku, bardzo nieprzyjemna. Jestem zdegustowany, zbulwersowany, a nawet, no już nie będę przeklinał, no ale że jest skandal! Coś do telewizji, no nieważne. Zobaczysz w następnym odcinku coś, co się to stało. Na korzyść, na niekorzyść klienta. O, tak zrobili. No nieładnie. No ale zobacz, że jedzie pociąg, popatrz. I to jest wideo idealne dla tych od pociągów, no. Poczekaj, jest i telefoto. To jest ten standardowy, wiesz. Czekaj. Takie działki idą. Gówniary jakieś. Popatrz. Wideo dla pociągowców, którzy mają pociąg do maszynisty, czy do pociągów, nie wiem. O tak mniej więcej to wygląda. Dobra, jest Detroit. Możemy robić zooma. Gorąco mi się robi. Dzisiaj pogoda piękna jest. 2x.
3, 4, 5, 6, 7, 8,5, 10. Tak średnio, muszę powiedzieć. Tak średnio. Wszystko powyżej 4 robi się rozmazane. Wracamy do telefonu, do szerokiego kątu. I teraz obracam telefon. Nie. Czy to się dalej nagrywa? Tak. To nie jest przednia kamera. Obróciłem telefon i tak wygląda w szerokim kącie. Trochę gorąco, mogłem ten kask zdjąć. Co on tam przy tej hulajnodze mi grzebie? Ogląda. No dobra. Kółko wziąłem, to nie ma co oglądać, naprawdę. Zresztą o Kugoo będzie oddzielne wideo. A, poszło. <laughs> Dobra, jak mnie słychać, jak mnie widać, myślę, że jest dobrze. Albo nie jest. Cholera wie. Obróćmy. I Samsung ma to, że podczas nagrywania ja... Czekaj, dam to jeszcze dla tych, co lubią popociągi, no. Dobra, pojechał. Ja mogę zrobić... I w ten czas mamy przedni ekran. <clears throat> Dobry, mam kask. Zdjąłem sobie daszek. On mnie wkurwiał, ten daszek jest porąbany. Bez niego z dynki jakbym tym przywalił. O kurwa, dobry. Dobra. I panie kolego, jak w tym, jak w Halo, nie? Master Chief. Ty, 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 ty. To nie, to był Indiana Jones. Jak szła ta muzyka z Halo? Kurwa, nie pamiętam. No nieważne, ważne, żeby... Czy jest autofokus? Haha, nie ma. Serio? Telefon za 2000 nie ma autofokusu z przodu? I z przodu jest tylko 4K 30 klatek, nie ma nic więcej. Zeton. Dobra, a tutaj ten autofokus w telefoto? No jest, to musi być, już bez przesady. W normalnym lędzie? Oj, oj, co się dzieje? Jest. W kącie? Nie ma, ale to mało smartfonów ma w szerokim kącie autofokus, ale są takie. No. Samsung akurat nie jest jednym z nich. Dobra, na końcu mam szczerze parę fotek. Pierwsze wrażenie, no jest taki podobny do S22, jeśli chodzi o boki, kanty. Aczkolwiek ramki ma grubsze, jeśli chodzi o ramki na ekranie. Tam te parę milimetrów. Ekran jest ładny. Dźwięk jest w porządku. Aczkolwiek musiałbym to w zamkniętym pomieszczeniu ten dźwięk zobaczyć, bo to jak jest taki hałas przy ulicach, to ciężko, wiesz o co chodzi, nie? Makro? Czekaj, makro to może tak. Kurde, nie ma takiego światła. O dobra. Makro. A, makro ma zajebiste. Bardziej na makro niż na telefoto. Dobra, zejdźmy.
Duży jest ten smartfon, no taki jak A52, nie? Chyba taki sam, jeśli chodzi o wielkość, ale wygląda ładnie. Jeśli chodzi o sam wygląd, to jest zacny. Wygląd jest premium i build quality, czyli jakość wykonania, jest również premium. Tego nie można mu odmówić, jak to mówią. Pytanie, czy ja dojadę do bazy, czy będę musiał pchać. Chyba będę musiał pchać, bo ile mam volta? Daj spokój. Hugo straciłem 1/4 baterii przez rok czasu. 4,29. Ja pierdolę. No to będę pchał. Wezmę sobie Bolta, no. Przecież nie będę pchał, nie ma czasu. Ja jeszcze muszę zrobić recenzję Boltem, najwyżej wrócimy albo jakoś. Kugo srugo, dziadostwo. Powiem ci, że czy warto? Ciężko powiedzieć, jeszcze nie sprawdzałem zdjęć tak na komputerze. To już ja go rozpakowałem parę minut temu. Pierwsze wrażenie pozytywne, jeśli chodzi o sam smartfon, nie jeśli chodzi o kamerę. Ale czy za 2000 nie kupiłbym coś lepszego w stylu Samsung Galaxy S10 Plus? No właśnie, kupiłbyś. Tylko nie używany, bo używany to wiesz pan, tylko nowy, jak był za dwa koła. Ale jakieś Xiaomi za dwa koła byś kupił też i byłoby lepiej. Ja nie wiem, czy byś nie kupił 11T za dwa koła, nie? Kupiłbyś? Chyba nie, chyba trzeba dać 3 z czymś, ale oni do niego dają słuchawki teraz w zestawie. No to te słuchawki byś sprzedał za 300, no to jest jakieś 1800, bo on chyba 200 teraz kosztuje, nie? 1800, no. Ciężko mi ogólnie powiedzieć, czy warto, czy nie. Jeszcze nie teraz, jutro będę wiedział, bo ja przez jeden dzień się z nim rozprawię. Nie z baterią, ale ze smartfonem na pewno. Już ktoś mi dzwoni. Widzisz? Ja pozdrawiam i polecam, bo jest 8 minut i mogę dać dużo reklam. Na razie.